Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w Wiśle Łabajów na skoczni właśnie w Łabajowie. Jak widać z tyłu są prowadzone prace modernizacyjne. Wybudowano nowe, nowe pomieszczenie dla sędziów. Odeskowanie nowe się dodatkowo kładzie. I widać, i widać, że po prostu się coś zaczyna dziać. Nie jest źle. Tam wysoko właśnie co widzimy są nowe deski po bokach na bandach. Tak samo jest nowy domek sędziowski. Tutaj po lewej stronie, po prawej jest stary. I u góry też właśnie przy progu są prace robione, jeżeli chodzi o, desko, o deskowanie. Tyle w temacie. Teraz jedziemy do Wisły Centrum na zawody. Prawdopodobnie ostatnie historyczne zawody na starych skoczniach w Wiśle Centrum.